Podejście pierwsze. Kulturalny tekst.
Daily Beats Productions.
Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Jest noc, wchodzę pod koc, kładę się spać, zaczynam się grzać, zapomniałem się wykąpać, muszę wstać, do tego umyć zęby dla czystej gęby.
You are listening to Daily Beats.
Głowa mnie boli, wracam powoli, zażywam tabletki, nie, nie piję setki, nie wolno mi pić, jeśli chcę żyć lub nie skończyć na zawsze w szpitalu, na psychotycznym, psychotycznym haju. Tak więc usnąłem bez problemu większego, znowu przyśniło mi się coś strasznego, jest to paraliż, senny paraliż i znowu całe życie mi się wali.
Daily Beats Productions.
Jeśli nie miałeś tego kolego, dzięki składaj do Boga naszego, wszechmogącego, nieskończonego, który Cię stworzył, drogi kolego, bo straszne koszmary przy tym to nic, a ja tak naprawdę nie chcę tak żyć, cierpieć za dnia, a również i w nocy.
Daily Beats Productions.
Niech miasto całe zrozumie to wreszcie, że bardzo łatwe jest do złego wejście, trudno jest wyjść i stanąć na nogi. Niech ten kawałek użyczy ci przestrogi, byś nie cierpiał za życia i również po śmierci. Miej więc to chłopcze głęboko w pamięci, że nasz Bóg wybawia, szatan pozbawia, pozbawia wszystkiego, co masz od króla.
You are listening to Daily Beats.
Każdy, kto wszedł w okultyzm, powie ci drogi, że szatan zawsze ma wielkie rogi, mimo iż najpierw mami cię przynętą, każdy jego szept jest dla ciebie zachętą, byś mu się sprzedał, pozostał w więzieniu. Temat to długi, bratku serdeczny, niech ci dzień każdy będzie słoneczny. Czekaj kolego na kolejne nagranie, bo mam dla ciebie potężne przesłanie.
Daily Beats Productions.
Jak żyć człowieku, tego ci nie powiem, ale co nieco o sobie opowiem.
Daily Beats Productions. You are listening to Daily Beats. Daily Beats Productions.
Ta, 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 ta.
Ta, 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 ta. Ta, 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 ta.
Daily Beats Productions.
Szanuj Boga. Szanuj Jego przykazania. A zobaczysz, że szczęście samo się wyłania.